No to mamy jeden z pierwszych foili, który dotarł do naszego kraju, jest już w Cyklomaniaku. Rama to jest taka hybryda, połączenie dotychczasowego Addicta i plazmy, czyli roweru, który ma być bardzo sztywny, bardzo szybki, bardzo lekki, a plazma to jest rower, który ma być przede wszystkim zdecydowanie, tam jest akcent postawiony na względy aerodynamiczne, czyli rower używany wcześniej do jazdy na czas. Teraz to mamy jakby dwa w jednym. Niewiele straciliśmy na wadze, bo tylko około 100 gram w stosunku do Addicta, natomiast zdecydowanie poprawiła się aerodynamika tej ramy i widelca oczywiście, a sztywność pozostała na poziomie właśnie Addicta. Co nowego w ramie foila w stosunku do Addicta? Przede wszystkim prowadzenie linek, to od razu się rzuca w oczy. Linki są chowane do ramy, zaraz z samego przodu, prawda, wychodzą dopiero na samym tyłu. Tutaj tak jak mamy lineczkę od przerzutki, wychodzi nam na samym końcu. Od przedniej przerzutki chowa się tutaj, wychodzi dopiero tutaj, gdzie sama jakby mufa suportowa została przeprojektowana. Ona jest szersza, chodziło o poprawienie jeszcze sztywności. Oczywiście wszystkie foile mają miski wtłaczane, nie są gwintowane wewnątrz ramy. To też chodziło o jakby zwiększenie sztywności, a jednocześnie no, odchudzenie tutaj. Rama piękna, co jeszcze warto zwrócić uwagę na mocowanie rury podsiodłowej. Rura podsiodłowa jest dedykowana tylko i wyłącznie do tej ramy. Ona ma specjalny kształt, też aerodynamiczny, nie jest to okrągła rura, jest płaska, dokładnie w takim kształcie jak ta rura, w którą się ta rura chowa. A mocowanie tutaj mamy poprzez jeden kluczyk imbusowy, prawda, i możemy sobie ją opuszczać lub podnosić. To tyle. Siadać i jechać.